Gruchnęły wieści o synu Nawrockiego. Nikt nie wierzył, że stanie się to tak szybko. W życiu Daniela Nawrockiego zaszły ostatnio ogromne zmiany, które mogą na długo odmienić jego medialną karierę. Nikt nie spodziewał się takiego zwrotu wydarzeń, a już na pewno nie w tak krótkim czasie. Syn prezydenta w ekspresowym tempie pnie się w górę i zdobywa coraz mocniejszą pozycję w świecie mediów. Daniel Nawrocki robi karierę w mediach. Daniel Nawrocki, syn prezydenta Karola Nawrockiego, stawia pierwsze kroki w świecie mediów i robi to z dużym rozmachem. dziesiątego sierpnia na antenie W P O L S C E dwadzieścia cztery zadebiutował jego autorski program Nawrocki w Polsce. W premierowym odcinku wystąpił Filip Chajzer, a ich rozmowa odbiła się szerokim echem i przyciągnęła sporą widownię. Format błyskawicznie zyskał rozpoznawalność, a młody prowadzący już wtedy zdradził, że ma ambitne plany na kolejne odsłony swojego show. Kolejnymi gośćmi będą Dariusz Michalczewski oraz Kacper Majna. Michalczewskiego każdy raczej zna, to jest były mistrz świata w boksie wagi półciężkiej, a drugim gościem, ale w sumie takim najważniejszym w tym odcinku jest Kacper Majna, aktualnie najlepszy polski bokser, mistrz, posiadacz pasa mistrza Polski, zapowiadał Daniel. Zaskakująca wiadomość o Danielu Nawrockim. Popularność formatu sprawiła, że W P O L S C E dwadzieścia cztery zdecydowało się na poważne zmiany w ramówce. Nawrocki w Polsce został przeniesiony na niedzielne wieczory i od teraz będzie emitowany o godzinie dwudziestej dwadzieścia. To miejsce dotychczas zajmował program Marianny Schreiber, który przesunięto na wcześniejszą porę szesnasta dwadzieścia. Dla młodego prowadzącego to ogromne wyróżnienie i znak, że stacja widzi w nim duży potencjał. Daniel Nawrocki nie jest biologicznym synem Karola Nawrockiego. Warto przypomnieć, że Daniel Nawrocki nie jest biologicznym synem prezydenta, choć od lat łączy ich wyjątkowa więź. Historia ich rodziny pokazuje, że więzy krwi nie zawsze są najważniejsze. Marta Nawrocka niejednokrotnie opowiadała o początkach swojej relacji z Karolem Nawrockim i o tym, jak wielką rolę odegrał w życiu jej syna.
Zaopiekował się mną i moim synem. I też z jego inicjatywy w pełni przeszliśmy proces adopcyjny. Karol jest pełnoprawnym ojcem Daniela od piętnastu lat, ma jego nazwisko i w ogóle już nie pamiętam tego, że nie jest jego biologicznym ojcem, wyznała jakiś czas temu w rozmowie z Halo tu Polsat. Te słowa najlepiej pokazują, jak silna jest ich rodzinna więź i jak duże znaczenie miała dla Daniela obecność Karola Nawrockiego. Dzięki adopcji od wielu lat tworzą pełną i zgraną rodzinę, w której nie ma miejsca na podziały czy przypominanie o dawnych sprawach.